Nic nie robienie u mnie to jest oczywiście taka figura, która ma panią zaintrygować. Młode pokolenie, które jak jeszcze jest w szkole, to już myśli o tym, do jakiej to roboty pójdzie. Nie wybieracie teraz wy młodzi szkoły sercem, tak jak my, że mnie strasznie ten temat interesuje, to se pójdę na studia. Tylko wasz wybór jest taki, co ja będę robił z tym dyplomem po studiach, czy ja znajdę dobrą robotę. Nas to w ogóle nie interesowało przed studiami mojego pokolenia, moich wszystkich kumpli. My mamy dobrą robotę. Większość moich kumpli porobiła kariery finansowe solidne. Takie mam szczęście. Wszyscy moi kumpli, może się załapaliśmy na dobry okres. Po 89 roku żeśmy akurat byli młodymi ludźmi na fali. Załapaliśmy się na młody kapitalizm. Może to o to chodzi. Wszyscy porobili jakieś kariery, ale żaden z nas nie szedł na studia z wyrachowania takiego, o, zostanę lekarzem, to zarabiam. To nie obchodzi mnie specjalnie krojenie brzuchów damskich, ale jak wybiorę ten kierunek, to będę miał kasiory kupę.